Dlatego zrobiłem sobie mały teścik. W skrzyni mieczowej, która ma prześwit 4 cm, miały zostać wklejone pasy ze sklejki w środku i tak było zrobione też wcześniej. Po to, z dwóch stron, po to, żeby zmniejszyć z tych 4 cm do 2 cm, no bo sam miecz ma grubość 1,5 cm, przez co po 2,5 mm zostaje z każdej strony miecza. I początkowo skrzynia mieczowa, która tutaj była, miała wklejone takie pasy i one były oblaminowane, ale po jakimś czasie ten laminat gdzieś tutaj puścił na krawędzi tej listwy i tamta woda podciekała, co pokazywałem już w innym filmie, jak doszło do tej degradacji tego całego materiału, który tam był w tej skrzyni mieczowej. I wymyśliłem coś takiego, o czym też już pewnie wspominałem, że wkleję pasy gumy. I te pasy nie będą oblaminowane. Sklejka, z której jest zrobiona skrzynia mieczowa, jest cała zalaminowana trzykrotnie tkaniną o gramaturze 240, więc jest naprawdę gruby, gruby laminat wyszedł, wystarczająco gruby. Wcześniej była w sumie jedna warstwa, nie wiem dlaczego. W niektórych miejscach były dwie tylko warstwy tej tkaniny, a tutaj dałem trzy i z zewnątrz przykleję na to takie pasy, już dociąłem sobie na wymiar gumy. Ta guma ma grubość 10 mm, wysokość jest 10 cm, czyli w zasadzie prawie tak jak na planie. Tam na planie było z jednej strony 10, z drugiej tam 13, ale to dużej różnicy mi tam nie zrobi. Pytanie powstało w mojej głowie takie: czym to przykleić na zalaminowaną sklejkę? I szukałem też wsparcia gdzieś tam na forach internetowych i ktoś mi polecił, żeby użyć do tego silki. Myślałem dużo o tej silce, że niby jest też pod linię wody i tak dalej, tylko silkę jakbym kleił, to trzeba by to nakładać jakimiś paskami. Uszczelniacze silki, one utwardzają się, biorąc wilgoć z powietrza.
Czyli jeżeli bym nasmarował całość na równo jakąś szpachelką, docisnął, tak żeby wypchało ten klej na zewnątrz, to tutaj do środka powietrze z zewnątrz nie miałoby dojścia i ten klej by tam nie wysechł tak do końca. On by tam mógł schnąć bardzo długo i nie wiadomo, czy by to spełniał swoje jakby właściwości. Gdybym zrobił paskami, no to te powietrze bokiem gdzieś tam by doszło i by ten klej związał. Ale zostałyby puste przestrzenie. I te puste przestrzenie na pewno by się wypełniły wodą. Ta woda by tam stała. Nie wiem, jakby to się zachowywało, ale w opisach żywicy Epidianu 5 z utwardzaczem PAK zawsze piszą, że nadaje się to do klejenia gumy. No ale nie wiem, jak to ma się sprawdzić, bo guma jest bardzo elastyczna, a ten epidian nawet jeżeli się doda 1 na 1, czyli na maksa się zwiększy elastyczność jego, no to nie będzie tak elastyczny jak guma. No i nie wiem, jak w ogóle miałby trzymać gumę. Dlatego zrobiłem sobie mały teścik. Wczoraj skleiłem sobie tutaj, jak widzicie, gumę pomiędzy sklejkami. Z jednej strony tutaj po górnej krawędzi jest sklejone silką, a na dole Epidian 1 na 1 z utwardzaczem PAK. No i teraz spróbuję to rozerwać i zobaczymy, co trzyma lepiej. A później podejmę decyzję, czym to ostatecznie będę kleił. Biały klej to jest silka. Odszedł mi w zasadzie bardzo łatwo to się rozkleiło. Guma była wcześniej czyszczona, była lekko przetarta papierem dwusetką i odtłuszczona acetonem. Oczywiście. A tu po tym, jak to wygląda, można by było twierdzić, że guma była po prostu brudna. Ale nie, ta silka nie trzyma tak dobrze tej gumy, tak? Tutaj ten pak, on dość mocno to złapał. Spróbuję to jakoś tutaj bokiem oderwać za krawędź tej gumy. O, ale patrzcie, co tu się dzieje.
Nie wiem, czy to dobrze widać, ale po prostu guma się odrywa sama od siebie. Twarda ta guma, ciężko. O. No efekt jest taki, że prędzej guma tutaj puszcza sama od siebie niż od tego epidianu. I jestem już po prostu 100% pewny, że będę to kleił na epidianie. I jest to też fajna nauka, że nie zawsze warto słuchać kolegów, którzy wypowiadają się w roli autorytetów na różnych forach. Jeżeli skleił i się trzyma, spoko, niech mu się trzyma. Ja wolę zrobić zawsze swój test i mieć pewność. Tak wygląda stara część płyty ze starej skrzyni. O, tutaj była, tu jeszcze jest takie wzmocnienie. I tu była, to jest dziura na jarzmo tej płetwy. <clears throat> A od środka było coś takiego. To jest też tutaj płyta sklejki. Tutaj zrobiona jakimś takim topkotem czy coś. No, jak widać tutaj tylko jedna warstwa tkaniny i to chyba mniejszej niż 240. Gdzieniegdzie tylko tutaj większej. Tak samo ta listwa na dole była zrobiona. A tutaj, więc tak, otwór, czyli otwór będzie tu. Tu mam zaznaczone to miejsce. I tutaj przykleimy to tak o, w ten sposób. Później tutaj damy na to, jeszcze damy blaszkę, żeby tutaj tarcia nie było bezpośredniego, taką podkładkę okrągłą, żeby już ten miecz bezpośrednio o gumę nie tarł, tylko o metal. A to będzie wklejone na Epidianie 5 z żywicą PAK 1 do 1. No i jestem, mam klej. Na twarzy mam maskę, dlatego jest dziwny dźwięk. Epidian 5 z utwardzaczem PAK. Dodałem płatków bawełny, żeby to było takie jeszcze mniej płynne. To jest taka mniej więcej konsystencja, tak trochę się ciągnie, po to, że jak docisnę, to żeby wypłynęła, ale że jak będę nakładał, to żeby mi nie spływała. Do mieszania używam kubeczków takich kufli do piwa jednorazowych.
Już teraz coraz ciężej je kupić, ale to najtaniej wychodzi. Później taki kubeczek po prostu po zużyciu można wyrzucić i tyle. A takie droższe pojemniki z miarką i tak dalej, to no by trzeba było myć za każdym razem, żeby używać ich wielokrotnie i tak dalej, dlatego robię tak. Mieszam zawsze takimi patyczkami, to są nożyki drewniane, takie jednorazowe, też po to, że bo najtaniej to wychodzi. I mieszam sobie tamtą stroną, a nakładam tą stroną z ząbkami, bo te ząbki fajnie nakłada, jak się nakłada, to fajnie robią taką idealną, że tak powiem, strukturę. Tak jak grzebień do nakładania kafelek robi takie wałeczki, żeby klej był równomiernie rozprowadzony. Tak samo tutaj te ząbki będą spełniać tą samą rolę. Więc o, zaczynamy nakładanie. O, tutaj od tej kreski.
Walking round in hazy dreams, lost inside I can't see. With sweet words you take control. You overpower my soul. I'm so deep I barely see. I'm slipping away into the sea. Stuck inside the rabbit hole. Set me free from your hold. Somebody please keep me from twisted, keep me from twisted, keep me from twisted, keep me from somebody please keep me from twisted, keep me from twisted, keep me from twisted. Somebody please help me. Keep me from twisted, keep me from twisted, keep me from twisted, keep me from somebody please keep me from twisted, keep me from twisted, keep me from twisted. On and on. What kind of spell you put on me? I've lost all sense and can't feel. Only you can make me whole. I don't wanna lose my soul. I'm so scared I can't breathe. I just don't know what to believe. You wrote my name on the scroll. Set me free from your hold. Somebody please keep me from twisted, keep me from twisted, keep me from twisted, keep me from somebody please keep me from twisted, keep me from twisted, keep me from Twisted. Somebody please help me. Keep me from twisted. Keep me from twisted. Keep me from twisted. Keep me from somebody please keep me from twisted.
W końcu nadszedł czas na klejenie skrzyni mieczowej. Mam tu przygotowaną płytę, pomalowałem ją antyfoulingiem, antyporostówką po to, żeby mi nie rosły żadne glony w środku. Wcześniej wkleiłem tutaj pasek tej gumy ograniczającej miecz, żeby on tam w środku nie latał. Drugi pasek, który będzie tutaj, wkleję później, a to dlatego, że jak tą płytę wkleję tam, to później tą krawędź będę musiał oblaminować i wyjechać tym laminatem tam na zewnątrz kadłuba, więc to wszystko będzie oblaminowane. Tu jest 10 cm, żeby to zalaminować. Dopiero jak to będzie zalaminowane, już po wklejeniu, no to wtedy przykleję jeszcze ten pasek gumy poziomy. Na tej płycie, która jest tu wklejona, jest i pionowy, i ten poziomy pasek tam tej gumy wklejony. Też jest pomalowane to antyporostówką, więc tu już jest wszystko gotowe. I mam teraz dwa tipy dotyczące klejenia. Protip numer 1 to jest taki, że zawsze powierzchnie, które będziemy kleić, czyli powierzchnia ta na przykład klejona, musi być dobrze odtłuszczona. Odtłuszczamy najlepiej jakimś acetonem, ale protip główny jest taki, że jeżeli aceton Wam się skończy, to możecie pożyczyć aceton od swojej żony. Każda kobieta ma aceton jako zmywacz do paznokci, czy tam do robienia jakichś tipsów i innych rzeczy. Także jest to taki sam aceton, którym można śmiało odtłuścić powierzchnię. Protip numer 2 to rękawiczki. Zawsze przy klejeniu nakładam dwie pary rękawiczek, a to dlatego, czyli dwie rękawiczki na jedną rękę i dwie rękawiczki na drugą rękę. I to po to, żeby podczas klejenia, kiedy są jakieś krytyczne momenty, kiedy trzeba coś naciągnąć, przytrzymać, uchwycić jakiś element, który jest już posmarowany tą żywicą, którą kleicie. Trzeba go złapać, podtrzymać, nie wiem, ten klej zaczyna Wam kapać na te ręce i tak dalej. No to mamy zabezpieczone te rękawice, no ale nagle te rękawice całe są uklejone. Kiedy opanujemy ten krytyczny moment, tymi rękawicami trudno cokolwiek złapać, bo wszystko będzie ubrudzone z tej żywicy. Wtedy te rękawice zewnętrzne ściągamy i zostają nam pod spodem nowe, czyściutkie rękawiczki, które mamy. Czyli zakładamy jedną, drugą, akurat teraz nie pokażę, bo założyłem jedną, bo odtłuszczałem, ale ściągamy i tu pod spodem mamy jeszcze kolejne rękawiczki i możemy coś tam złapać, coś przenieść, coś przytrzymać i nie ubrudzimy tego tym klejem. Więc to taki protip. Dobra, zabieram się za klejenie.
Bardzo ważne, na czym mi zależało, to to, żeby była taka warstwa tego kleju tam dana, żeby się zrobił taki wałeczek, taka fuga tam na całej długości tej krawędzi i wypłynęło dużo tego kleju. I ja mam wtedy pewność, że żadna woda nie będzie miała którędy wjechać tam. Więc do samego dołu jest wałeczek taki, to jeszcze spłynie, to on się fajnie wyrówna, chociaż już teraz widać, że on i tak nie wystaje poza krawędź, poza świt, jakby światło tej szczeliny tutaj pomiędzy gumami, także jest ok. Mimo tego, że jest całkiem duży, to on w ogóle nie będzie tutaj wadzić w żaden sposób temu mieczowi. Tak wygląda skrzynia mieczowa, która została wklejona. Wkleiłem tą płytę, <clears throat> smarując tam na dole tylko. Tam jest 5 cm grubości stępka. I powiedzmy 3 cm dolne nasmarowałem, u góry nie smarowałem, bo od góry zalałem to żywicą do płaskiego. Później dałem tą deskę. I tą deskę wkleiłem też, smarując tylko dół. Tutaj góry nie smarowałem. Jak oczywiście tutaj zaparłem deskami, żeby to było mocno dociśnięte. To się przykleiło i później od góry. I tutaj widać zresztą ten klej, tutaj on wyszedł też, bo zrobiłem taki, że jak się dociśnie, to żeby fajnie wypłynął.
A później od góry tutaj powsadzałem takie kliny tak delikatnie, żeby mocno tego nie naginać też. I powlewałem z góry żywicą, więc tam jest po prostu wszystko szczelnie zalane żywicą. Pod spodem nie ma prawdopodobnie ani jednego pęcherzyka wolnego. Później jeszcze tu zaszpachlowałem te elementy. No i tak to wygląda.